Siema. Niedawno właśnie, jak mówiłem, zaczęliśmy budowę. Pogoda nas nie rozpieszcza. Przedwczoraj przyjechaliśmy na budowę, było strasznie zimno. Zamarzła nam pompa. Nie byliśmy przygotowani, nie mieliśmy tego nagrzewnicy, więc odpuściliśmy. Wczoraj przyjechaliśmy. Pompa nadal była zamarznięta, bo tak samo mróz. Dzisiaj jeszcze zimniej, minus pięć stopni. Piach, jak widać, skała. Najzabawniejsze jest to, że przywieźliśmy nagrzewnicę. Rozgrzaliśmy cały lej, żeby ładnie puściło. Jak widać, cała woda była spuszczona, ale mimo wszystko, jak jest mróz, to guma łapie statora. No i niestety komplikacje. Mieliśmy węże od domu w domu, no, węże od wody w domu. Jak się okazało, woda też zamarzła, mimo że dom jest ocieplony. Brama Wiśniewski, która miała być taka dobra, nie przepuszczać. No ale niestety. Zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Widać, młody smaru nie żałuje. Wszędzie aż kipi. Podstawa to dobrze nasmarowana maszyna. Jak widać, wapno mamy zalasowane. Tutaj w kastach, w dwóch beczkach dwustulitrowych. Przykryte. Jednak delikatne przykrycie trochę pomaga, ale widać, lód jest. Bierzemy się za falownik. Wozimy go codziennie. Co mówisz?
Rękawice.
A. O. Zabezpieczenie.
Ale wieje.
Daję w tym szczerym polu, no nie? Zastanawiam się, czy kurwa ten pójdzie dzisiaj z tym lejem. Co? A, śrubokręt. Idziesz pierwszy czy... Dobra. Kurwa, ale... Przewieje się. Cyk.
Dobra. E, ten. Jak?
Masz stamtąd wyciągać to węża z góry.
W pierwszej kolejności? Co? Dobra, no. No, no, no. E, no dzisiaj jest ten. A, to jest powietrze. Dobra. Mówię takie elastyczne. Uuu. Lód trzaska pode mną. Powietrze nad piachem brałeś? Dobra. Dobra. Chwila łapy zgrabiały. I czekamy, kurczę, na uruchomienie. Zobaczymy. O, mieliśmy ten. Nie dojdzie się, jak ten... Musimy zmienić łącznik elastyczny wału. Bo przez to szarpanie... No niestety nam... O kurwa. I znowu przymarzło. Nie pójdzie. Dobra, okej. I tak, cały dzień minął. Godzinę czasu żeśmy odmrażali agregat. Jak się okazało, nie zapało na pompie, tylko na przekładni. Ale cóż, tak bywa. Rzuciliśmy, nie wiem, z pięć ścian tylko, ale ze sześć żeśmy podrzucili. Musieliśmy galancie grzać dzisiaj nagrzewnicą, bo jednak zimno było w domu. Tutaj też elektryk nam wypierdzielił taką japę. Jutro dopiero to sobie obstawimy. Tamtą ścianę żeśmy podrzucili, bo kurna trzy centymetry brakowało.
Tutaj z piątaka. Jak widać, komin mokry, nie schnie. Pozostała ściana dotarta ładnie. Tutaj tak samo, kurno, murarze wpierdzielili. Yy, też ten prefabrykat. Zamiast kurna z cegły, by ładnie schło. Tu kurna też wieniec. Kurczę. Przekichane. Tu w pokoju mamy dwie ściany już podrzucone, trzecią dotartą. Słabo widać, ale już nie będę włączał światła. Jutro piątek, więc te ściany, co dzisiaj były nieskończone, musimy skończyć w pierwszej kolejności. Coś z pewnością podrzucimy. Tą ścianę trzeba w pierwszej kolejności, bo chcemy zamknąć łazienkę sobie. I uciekamy do domciu. Trzeba pakować jeszcze falownik.
Jutro ma być łopata. Duża.
A młody złamał jeszcze łopatę. Chce, żeby kupić mu nową. Trochę piachu, jak widać, poszło. Wapno przykryte.